Praca potrafi czasami być bardzo stresująca, szczególnie wtedy, jeżeli musimy walczyć z czasem, ale również daje bardzo duże poczucie satysfakcji, jeżeli mamy naprawdę dobrze zrealizowany materiał, jeżeli mamy go pierwsi i najobszerniej zrobiony. Takich stałych współpracowników jest 6 osób, plus jeszcze dodatkowi stażyści i praktykanci, czyli jest około 10-11 osób. To jest ponad 100 informacji, najbardziej aktualnych i staramy się, żeby były najbardziej świeże i z całego regionu. Stron www wchodzą również dwa portale społecznościowe, MM Bydgoszcz i MM Toruń, na którym możecie Państwo pisać i zamieszczać swoje informacje jako dziennikarze obywatelscy.
Na portalu MM Bydgoszcz znajdziemy informacje z naszego miasta, przygotowane przede wszystkim przez dziennikarzy obywatelskich, czyli osoby, które pasjonują się dziennikarstwem i chcą same informować o tym, czym żyje miasto, nie czekając, aż zrobią to dziennikarze zawodowi.
To przede wszystkim sportem na stronach pomorska.pl i mmbydgoszcz.pl. Oprócz tego przygotowywanie fotorelacji, relacji wideo, także dźwięków.
Na sukces działu online, oprócz naszych pracowników działu online, pracują również wszyscy dziennikarze i pracownicy Gazety Pomorskiej.
Ciągle się coś dzieje.